Nie ma w Imperium istot bliższych samemu władcy niż oni. Tam, gdzie inni widzieli Boga, oni widzieli tylko człowieka i ślubowali, że nigdy nie pozwolą mu upaść. Anonimowy kronikarz z Terry. W świecie Warhammera czterdzieści tysięcy każdy zna Space Marines, nadludzi, potężnych wojowników Imperium, stworzonych z genów prymarchów. Ale nawet oni bledną wobec złotych sylwetek stojących przy złotym tronie. Adeptus Custodes, elitarni strażnicy Imperatora, stworzeni nie po to, by zdobywać światy, ale by strzec samego serca Imperium. Przez dziesięć tysięcy lat byli niemal mitem ukrytym w pałacowych korytarzach. Ale dziś ich złote włócznie błyszczą znów na polach bitew, a ich legenda budzi pytanie, czy to oni są ostatnią nadzieją ludzkości? Custodes to najstarsza gwardia Imperatora. Powstali przed legionami Astartes jako jego osobista straż w czasach Wielkiej Krucjaty. W przeciwieństwie do Space Marines, którzy byli masowo rekrutowani z ludzkich wojowników i zmieniani w super żołnierzy, Custodes powstawali inaczej. Każdy Custodian to unikalny projekt genetyczny, formowany nie z materiału prymarchów, ale z samego geniuszu Imperatora. Proces ich tworzenia jest długotrwały, skomplikowany i w dużej mierze okryty tajemnicą. To dlatego mówi się, że każdy z nich jest dziełem sztuki, jednostką niemal niepowtarzalną. Co więcej, różnią się od Astartes pod względem psychiki. Są nie tylko wojownikami, ale i intelektualistami. Wielu z nich jest filozofami, strategami, a nawet artystami. To sprawia, że ich wierność nie opiera się wyłącznie na indoktrynacji, ale na świadomym wyborze lojalności wobec imperatora. A teraz przyjrzyjmy się różnicom między Custodes a Astartes. Na polu bitwy różnica jest wyraźna. Mówi się, że jeden Custodian wart jest całej kompanii Astartes. I nie jest to pusty slogan.
Ich refleks, szybkość i siła przewyższają nawet elitarne oddziały kosmicznych Marines. Astartes to armia masowa. Powstała, by szybko podbijać planety. Custodes natomiast to indywidualni strażnicy, którzy rzadko działają w grupach. Astartes są dziećmi prymarchów, kopią ich genetycznego dziedzictwa. Custodes są bezpośrednimi dziećmi geniuszu imperatora. Niektórzy historycy Imperium żartobliwie mówią, że Custodes to nie tylko jego strażnicy, co prawdziwi synowie, bliżsi mu niż legiony, które go zdradziły podczas herezji Horusa. Najbardziej znani są jako strażnicy Pałacu Imperialnego i samego Złotego Tronu, gdzie imperator spoczywa od dziesięciu tysięcy lat. Ale to tylko część prawdy. Custodes to także egzekutorzy najwyższej woli. To oni wyruszają w tajnych misjach, aby zgładzić heretyków, zdławić powstania, polować na demony czy odzyskać utracone artefakty. Działają dyskretnie, często w niewielkich grupach zwanych Shield Host. Tam, gdzie Astartes potrzebują całej kompanii, Custodes wystarczą, by odwrócić bieg historii. Przez tysiące lat po herezji pozostawali na Terrze, związani Lex Imperialis, prawem nakazującym, by nigdy nie opuszczali tronu. Ale wraz z otwarciem Wielkiej Wyrwy i powrotem Roboute Guillimana, doktryna ta została złamana. Teraz złoci wojownicy pojawiają się na frontach całej galaktyki. Widziano ich na Kadii podczas walki z Czarnym Legionem, a także w najgłębszych zakątkach Osnowy. Ich obecność nie jest tylko wojskowym wsparciem. To także sygnał. Imperator wciąż czuwa. Złote pancerze, charakterystyczne hełmy i włócznie zwane Guardian Spear to coś więcej niż tylko uzbrojenie. To symbole boskiej ochrony. Dla zwykłych ludzi zobaczenie Custodes to jak spotkanie żywej legendy, chodzącej relikwii. Ale w tym kryje się też ciężar. Custodes nie walczą dla chwały czy władzy. Ich życie nie należy do nich, należy do imperatora.
Nie znają innego celu, innej lojalności, innej przyszłości. Ich lojalność jest absolutna. A teraz parę ciekawostek dotyczących Adeptus Custodes. Ich liczba jest dosyć niewielka. Szacuje się, że jest ich mniej niż dziesięć tysięcy. W przeciwieństwie do Astartes nie mają potrzeby spania. Zamiast tego medytują. No i chyba najważniejsza rzecz. Każdy kustodian zna samego imperatora. Nie jako Boga, ale jako człowieka, którego widzieli, gdy przemawiał do nich w pałacu. W dawnych czasach byli znani jako Legio Custodes i towarzyszyli samemu imperatorowi osobiście podczas Wielkiej Krucjaty. A zatem przechodząc do podsumowania. Adeptus Custodes to coś więcej niż armia. To żywe legendy, złote cienie w korytarzach imperialnego pałacu. Ich istnienie przypomina galaktyce, że nawet w epoce ciemności imperator wciąż ma swoich synów. Ale pytanie pozostaje, czy ich złote włócznie wystarczą, aby powstrzymać falę chaosu i upadek imperium? A może i oni są jedynie symbolem, który kiedyś zgaśnie? A wy co uważacie? Czy Adeptus Custodes faktycznie mogą ocalić ludzkość? Czy są tylko złotym cieniem przeszłości? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli wątek odnośnie Adeptus Custodes wam się spodobał, zerknijcie do linku w opisie. Tam macie odnośnik do materiału poprzedniego odnośnie jednego dnia z życia Adeptus Custodes. Ode mnie to na tyle, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!